Cześć wszystkim, witam Was na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić tą przepiękną matę przy użyciu szydełka cztery milimetry i włóczki średniego rozmiaru, jest to chyba rozmiar cztery. Oczywiście przystosowany właśnie do tego rozmiaru szydełka. W moim wykonaniu mierzy ona około czterdzieści jeden centymetrów średnicy, tak więc jest dosyć ciekawych rozmiarów, duży talerz się na niej spokojnie zmieści. Tak więc nie przedłużając, zaczynamy. Naszą robótkę zaczniemy od magicznego kółeczka, czyli końcówkę nitki dajemy tak włóczki, tak aby powstało krzyżyk, za który właśnie teraz złapiemy, a następnie kółeczko. Wkładamy nasze szydełko do kółeczka, przyciągamy nitkę, oczko w górę, a w zasadzie pierwsze trzy jako pierwszy nasz słupek. I w nasze kółeczko, pracując na dwóch nitkach, robimy piętnaście słupków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tak do piętnastu. Po ostatnim, piętnastym, włącza, tutaj, czyli ogólnie szesnaście będzie, wliczając trzy oczka łańcuszka z początku, robimy właśnie oczko ścisłe w trzecim oczku naszego pierwszego słupka, czyli ogólnie szesnaście słupków w naszym kółeczku. Drugą rundę zaczniemy od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek, a następnie w tym samym oczku co oczko ścisłe i pierwszy słupek jeszcze jeden słupek, czyli mamy dwa słupki w pierwszym słupku. I teraz będziemy robić po dwa słupki w każdym kolejnym słupku dookoła. Jeden i dwa. Jeden i dwa. Jeden i dwa.
I znów jeden i dwa. I tak dookoła. Czyli ogólnie będziemy mieć trzydzieści dwa słupki i znów oczko ścisłe w trzecim oczku naszego pierwszego. Zaczynamy teraz rundę trzecią od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek i w kolejnym słupku następny słupek. Po pierwszej grupie dwóch słupków robimy oczko łańcuszka na poprzeczkę i następnie po jednym słupku w kolejnych dwóch. Jeden i dwa i oczko na poprzeczkę. Po jednym słupku w kolejnych dwóch. Jeden i dwa. I słupek i oczko po następnej grupie. I teraz znów słupek w kolejnych dwóch. Jeden i dwa. I oczko łańcuszka. Tak więc po każdej grupie dwóch słupków robimy sobie jedno oczko łańcuszka. Tak więc słupków znów będziemy mieć trzydzieści dwa, ale jeszcze poprzeczek z jednego oczka łańcuszka szesnaście. Zaczynamy teraz rundę czwartą, znów od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek, następnie słupek w kolejnym słupku. Tym razem dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę i po jednym słupku w kolejnych dwóch. Jeden i dwa. Dwa oczka na poprzeczkę i po jednym słupku w kolejnych dwóch słupkach. Jeden i dwa. Dwa oczka łańcuszka i znów po jednym słupku w kolejnych dwóch. Jeden i dwa. Dwa oczka łańcuszka. I to jest cały wzór na tą rundę. Zamiast jednego oczka łańcuszka robimy poprzeczki z dwóch oczek i znów po jednym słupku w każdym z poprzedniej rundy. Zaczynamy teraz rundę piątą. Tutaj zaczynamy znów od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek i następnie słupek w kolejnym słupku. Przejdziemy sobie teraz do poprzeczki z dwóch oczek łańcuszka, gdzie zrobimy trzy słupki nie do końca przerobione razem, czyli przez pierwsze dwa oczka przeciągamy, a ostatnie oczko za każdym razem zostaje nam na szydełku. Jak już mamy cztery oczka, przeciągamy przez wszystkie cztery, co nam daje pierwszą grupę trzech słupków nie do końca przerobionych razem, trzy oczka łańcuszka i jeszcze jedna grupa trzech słupków nie do końca przerobionych razem, czyli jeden, dwa i trzy. Jak już mamy cztery oczka, przeciągamy przez wszystkie cztery. Następnie po jednym słupku w kolejnych dwóch. Jeden i dwa. I powtarzamy. W kolejnej poprzeczce z dwóch oczek łańcuszka trzy słupki nie do końca przerobione. Jeden, dwa i trzy. Cztery oczka przeciągamy. Następnie trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki nie do końca przerobione. Jeden, dwa i trzy. Cztery oczka przeciągamy, a następnie po jednym słupku w kolejnych dwóch. Jeden i dwa. I w kolejnej poprzeczce z dwóch oczek łańcuszka znów trzy słupki nie do końca przerobione, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki nie do końca przerobione. Tak więc powtarzamy wzór dookoła. Zaczynamy rundę szóstą od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek. Następnie w drugim słupku robimy dwa słupki, czyli tym razem będziemy mieć grupę trzech słupków pod rząd, a następnie przejdziemy bezpośrednio do trzech oczek łańcuszka w środku, można powiedzieć, że naszej muszelki, ponieważ grupa trzech słupków nie do końca przerobionych razem trzy oczka i kolejna grupa trzech słupków nie do końca przerobionych jest w zasadzie podobna do muszelki. Tak więc w środku nas-, naszej muszelki robimy kolejną muszelkę, czyli znów trzy słupki nie do końca przerobione, dwa i trzy, cztery oczka zamykamy, następnie trzy oczka łańcuszka i znów trzy słupki nie do końca przerobione. Jeden, dwa i trzy. Cztery oczka zamykamy. Następnie słupek. Omijamy sobie oczywiście grupę tych trzech słupków nie do końca przerobionych. Przechodzimy do pierwszego słupka. Robimy słupek w pierwszym słupku i dwa słupki w drugim. Jeden i dwa. I znów przechodzimy od razu do poprzeczki z trzech oczek, gdzie robimy sobie kolejną muszelkę, czyli trzy słupki nie do końca przerobione razem. Trzy, cztery oczka przeciągamy, trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki nie do końca przerobione razem. Jeden, dwa i trzy. Cztery oczka przeciągamy i znów omijamy grupę trzech słupków, przechodzimy do pierwszego słupka, robimy słupek w pierwszym słupku i dwa słupki w drugim. Jeden i dwa. I ten wzór powtarzamy dookoła, czyli w środku każdej muszelki następna muszelka, a później trzy słupki.
Zaczynamy teraz rundę siódmą od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek, następnie po jednym słupku w kolejnych dwóch. Jeden i dwa. Czyli znów grupa trzech słupków. Teraz znów przechodzimy do środka naszej muszelki i robimy następną muszelkę, zaczynając od trzech słupków nie do końca przerobionych razem. Cztery oczka zamykamy. Następnie trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki nie do końca przerobione razem. Jeden, dwa i trzy. Cztery oczka zamykamy. Następnie znów po jednym słupku w kolejnych trzech. Jeden, dwa i trzy. I to samo w kolejnej muszelce, następna muszelka, czyli trzy słupki nie do końca przerobione razem, trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki nie do końca przerobione razem. A następnie trzy słupki pomiędzy każdą muszelką. I ten wzór powtarzamy dookoła. Zaczynamy teraz rundę ósmą od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek, następnie po jednym słupku w kolejnych dwóch, jeden i dwa. I teraz robimy oczko łańcuszka, przechodzimy do naszej muszelki, w której znów zrobimy muszelkę, czyli trzy słupki nie do końca przerobione razem, trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki nie do końca przerobione razem. Jeden, dwa i trzy. Cztery oczka przeciągamy i znów oczko łańcuszka i po jednym słupku w naszych kolejnych trzech. Czyli tutaj znów mamy grupę trzech słupków. Znów mamy muszelkę w naszej muszelce, ale przed i za muszelką robimy oczko łańcuszka. I to jest jedyna różnica. Oczko łańcuszka za i oczko łańcuszka przed. I znów trzy słupki i muszelka w muszelce. Zaczynamy <clears throat> teraz rundę dziewiątą. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tak dziewiątą. Od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy nasz słupek, a następnie po jednym słupku w kolejnych dwóch. Jeden i dwa. I dokładnie tak samo jak w naszej poprzedniej rundzie. Robimy oczko łańcuszka, a następnie w muszelce robimy kolejną muszelkę, zaczynając od trzech słupków nie do końca przerobionych razem. Następnie trzech oczek łańcuszka i kolejnych trzech słupków nie do końca przerobionych razem. Jeden, dwa i trzy. Cztery oczka zamykamy. Następnie znów oczko łańcuszka i po jednym słupku w kolejnych trzech. Tutaj nic się nie różni. Robimy dokładnie tak samo jak w naszej poprzedniej rundzie, czyli przed i za muszelką oczko łańcuszka i grupa trzech słupków. Zaczynamy teraz rundę dziesiątą od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek. W naszym drugim słupku zrobimy dwa słupki w jednym, czyli jeden i dwa i słupek, następny słupek. Czyli teraz grupa czterech słupków. Oczko łańcuszka i przechodzimy od razu do naszej muszelki, w której znów zrobimy muszelkę. Czyli trzy słupki nie do końca przerobione razem, trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki nie do końca przerobione razem. Jak już mamy cztery oczka, zamykamy, następnie oczko łańcuszka i znów słupek w pierwszym słupku, dwa słupki w drugim, jeden i dwa i słupek w następnym. Oczko łańcuszka i przechodzimy do kolejnej muszelki. Tutaj znów trzy słupki nie do końca przerobione razem, następnie trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki nie do końca przerobione razem. I to jest cały nasz wzór. Cztery słupki, oczko, muszelka, oczko i znów cztery słupki. Zaczynamy teraz rundę jedenastą od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek i znów po jednym słupku w kolejnych trzech. Czyli w naszej rundzie będziemy powtarzać grupę czterech słupków, tak jak w naszej poprzedniej. Następnie oczko łańcuszka i muszelka w muszelce, czyli trzy słupki nie do końca przerobione razem, trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki nie do końca przerobione razem. Jeden, dwa i trzy. I znów oczko łańcuszka i po jednym słupku w następnych czterech. Jeden, dwa trzy i cztery. Znów oczko łańcuszka i muszelka w kolejnej muszelce. Tak więc powtarzamy ten wzór dookoła. Zaczynamy teraz rundę dwunastą od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek, następnie po jednym słupku w kolejnych dwóch, jeden i dwa. I w ostatnim, naszym czwartym słupku zrobimy dwa słupki, czyli jeden i dwa. Oczko łańcuszka i muszelka w następnej muszelce, czyli trzy słupki, jeden nie do końca przerobione razem oczywiście, dwa i trzy, cztery oczka, następnie trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki nie do końca przerobione razem. Jeden, dwa i trzy. Cztery oczka przeciągamy. No i tutaj znów oczko łańcuszka po jednym słupku w naszych pierwszych trzech. Jeden, dwa i trzy, a następnie dwa słupki w ostatnim. Jeden i dwa. Oczko łańcuszka i muszelka w następnej muszelce, czyli trzy słupki nie do końca przerobione razem, trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki. Czyli mamy muszelkę, grupę pięciu słupków i jak zwykle przed i za muszelką oczko łańcuszka. Zaczynamy teraz rundę trzynastą. Od oczka w górę, a następnie pół słupka dokładnie w tym samym oczku co nasze oczko ścisłe, czyli w pierwszym słupku. I po jednym półsłupku w kolejnych czterech słupkach. Jeden, dwa, trzy i cztery. Następnie bezpośrednio przejdziemy do poprzeczki z trzech oczek łańcuszka, gdzie zrobimy kolejny półsłupek, osiem oczek łańcuszka, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. W następną poprzeczkę kolejne trzy słupki, jeden, znaczy się w tą samą poprzeczkę, czyli mamy już ogólnie cztery półsłupki w poprzeczce. Po naszym trzecim znów osiem oczek, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem i jeszcze jeden półsłupek w tą samą poprzeczkę. Czyli ogólnie mamy pięć półsłupków w naszej poprzeczce z trzech oczek łańcuszka, ale też dwie poprzeczki z ośmiu oczek. Teraz przechodzimy do naszych pięciu słupków i tak samo jak na początku zrobimy po jednym półsłupku w każdym naszym słupku. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I znów przechodzimy do poprzeczki z trzech oczek, gdzie zaczniemy od jednego półsłupka, ośmiu oczek, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Następnie trzy półsłupki, jeden, dwa i trzy. I znowu osiem, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem oczek łańcuszka, półsłupek jeszcze raz naszą poprzeczkę i po jednym półsłupku w kolejnych pięciu słupkach. I to jest cały wzór na tą rundę, czyli w poprzeczce z trzech oczek mamy pięć półsłupków. Po pierwszym osiem oczek łańcuszka, po czwartym osiem oczek łańcuszka i oczywiście tutaj jeszcze piąty półsłupek i po jednym półsłupku w naszych pięciu słupkach. Powtarzamy dookoła. Teraz zaczynamy rundę czternastą. Po oczku ścisłym w naszym pierwszym półsłupku robimy od razu oczko ścisłe w drugi półsłupek, czyli ten pierwszy omijamy. Oczko w górę, następnie półsłupek w naszym drugim półsłupku i po jednym półsłupku w kolejnych dwóch. Jeden i dwa. Następnie trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w poprzeczkę z ośmiu oczek i znów trzy oczka łańcuszka. I w naszych trzech półsłupkach zrobionych w poprzeczkę, czyli w, w środkowych trzech, zrobimy sobie popcorn stitch, czyli nawijamy nitkę na słupek i wbijamy się w pierwszy półsłupek, przeciągamy nitkę. Wszystkie oczka zostają nam na szydełku i znów nawijamy nitkę, wbijamy się w drugi półsłupek i znów wszystkie nitki zostają na szydełku i to samo robimy w trzecim. Czyli ogólnie powinniśmy mieć dwa, cztery, sześć, siedem nitek na szydełku i przeciągamy przez wszystkie siedem i robimy jeszcze dodatkowe oczko na zamknięcie. Teraz trzy oczka łańcuszka, pół, nie, oczko ścisłe w poprzeczce z ośmiu oczek, trzy oczka łańcuszka i znów omijamy pierwszy półsłupek, w kolejnych trzech po jednym półsłupku. Jeden, dwa i trzy. No i od tego momentu powtarzamy. Trzy oczka łańcuszka, półsłupek w poprzeczce z ośmiu oczek, trzy oczka łańcuszka. Następnie w naszych trzech środkowych półsłupkach znów zrobimy sobie popcorn, czyli jeden, dwa i trzy. Przeciągamy przez wszystkie siedem i oczko na zamknięcie. Znów trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w kolejnej poprzeczce z ośmiu oczek, trzy oczka łańcuszka i po jednym półsłupku w następnych trzech, czyli pierwszy i ostatni za każdym razem omijamy. Jeden, dwa i trzy. I to jest cały wzór, jeżeli chodzi o tą rundę. Powtarzamy go dookoła. Zaczynamy teraz rundę piętnastą. Jest to nasza ostatnia runda. Po oczku ścisłym w pierwszym półsłupku przechodzimy oczkiem ścisłym do drugiego, czyli pierwszy znów omijamy, oczko w górę i półsłupek w naszym drugim półsłupku z poprzedniej rundy. Trzeci półsłupek również ominiemy. Przechodzimy do pierwszej poprzeczki z trzech oczek łańcuszka, gdzie zrobimy podwójnie nawijany półsłupek, a następnie trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. Przechodzimy do kolejnej poprzeczki z trzech oczek łańcuszka, gdzie zrobimy trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. I podwójnie nawijany półsłupek na końcu. Na górze naszej grupy, naszej, na, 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 w zasadzie tutaj naszego popcorna robimy półsłupek i zaczynamy od początku. W pierwszej poprzeczce, poprzeczce z trzech oczek robimy podwójnie nawijany półsłupek, następnie trzy słupki, jeden, dwa i trzy. W kolejnej poprzeczce trzy słupki, jeden, dwa i trzy i podwójnie nawijany półsłupek. I znów słupek w drugim półsłupku, tak jak na początku naszej rundy. Po nim przechodzimy do pierwszej poprzeczki z trzech oczek łańcuszka. Zaczynamy od podwójnie nawijanego półsłupka, następnie trzech słupków, czyli tak jak przed chwilą. Podwójnie nawijany półsłupek, trzy słupki, następnie trzy słupki, podwójnie nawijany półsłupek, półsłupek na naszym popcornie, podwójnie nawijany półsłupek, trzy słupki, trzy słupki, podwójnie nawijany półsłupek i podwójnie nawijany, dobrze mówię, półsłupek i półsłupek w drugim słupku. Czyli mamy tak jakby w dwóch pierwszych W łańcuszkach z trzech oczek jeden motyw i w kolejnych drugi. Pomiędzy nimi za każdym razem robimy półsłupki. Czyli ogólnie mamy podwójnie nawijany półsłupek, sześć słupków i znów podwójnie nawijany półsłupek, a później po tym półsłupek na zakończenie i od nowa. Tak więc to na tyle, jeżeli chodzi o ten projekt. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu. Ja się z Wami dzisiaj żegnam i życzę miłego dnia.